Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Pojawił się człowiek posłany przez Boga. Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Takie jest świadectwo Jana. Gdy Żydzi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów i lewitów z zapytaniem, kto ty jesteś? On wyznał, a nie zaprzeczył, oświadczając, ja nie jestem Mesjaszem. Zapytali go, cóż zatem, czy jesteś Eliaszem? Odrzekł, nie jestem. Czy ty jesteś prorokiem? Odparł, nie. Powiedzieli mu więc, kim jesteś, abyśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy nas wysłali? Co mówisz sam o sobie? Powiedział, jam głos wołającego na pustyni. Prostujcie drogę pańską, jak rzekł prorok Izajasz. A wysłannicy byli spośród faryzeuszów i zaczęli go pytać, mówiąc do niego, czemu zatem chrzcisz, skoro nie jesteś ani Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem? Jan im tak odpowiedział, ja chrzczę wodą. Pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, który po mnie idzie, a któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemyka u jego sandała. Działo się to w Betanii, po drugiej stronie Jordanu, gdzie Jan udzielał chrztu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Drodzy, 2 tygodnie temu rozpoczął się, można powiedzieć, najważniejszy, podstawowy czas w życiu każdego dziecka Bożego, czyli Adwent. Bo jak się w którym kierunku się pójdzie, tam się dojdzie. A jeżeli się nie pójdzie w ogóle albo pójdzie się w bok, można już nie wrócić na ścieżkę, na którą nas zaprasza Pan Bóg. W pierwszą niedzielę było zaproszenie do czuwania, w ogóle do obudzenia się pewnego, przynajmniej minimalnego. Tydzień temu z kolei Bóg nas przez Jana Chrzciciela zapraszał do wejścia na ścieżkę prostowania ścieżki do swojego życia. Bo Pan Bóg jest czasami wobec nas bezradny. Czy w ogóle jest bezradny wobec człowieka, którego, jak to ujął pięknie Mickiewicz, wierzysz, że Jezus urodził się w betlejemskim żłobie? Dobrze czynisz, lecz biada, jeżeli nie narodził się w tobie.
Człowiek, który przychodzi tutaj do domu Bożego bez chęci słuchania Boga, przegrywa praktycznie wszystko. Oprócz kultury. Tu stąd się wnosi jednak kulturę. Wyższą kulturę. Kulturę ludzką. Ale tu nie gromadzimy się po to, że na spotkaniu ukulturalniającym, tylko po to, aby karmić się Bogiem, aby spotykać się z Bogiem, który do nas nieustannie przychodzi. Właśnie z darem przede wszystkim wiary, żywej wiary. A ona się rodzi wtedy, kiedy słuchamy Ewangelii czytanej przez kapłana, gdy słuchamy Boga, właśnie w Duchu Świętym, o czym była mowa w pierwszym czytaniu, który ciągle tutaj jest z nami, nad nami. I to jest podstawowy problem życia duchowego. Słuchać Boga, czyli karmić się Nim tutaj w mocy Ducha Świętego. Inną przeszkodą, o której mówił prorok Izajasz tydzień temu, tymi dolinami, górami, jest też nieumiejętność zajęcia się emocjami, trudnymi emocjami w swoim życiu. To jest też drugie błędne koło po tym braku słuchania Boga, po tej głuchocie duchowej. I dzisiaj słyszymy znowu kolejny raz Jana Chrzciciela, który zaprasza nas do prostowania ścieżek do swojego życia. Chociaż dzisiaj już troszkę z innym akcentem, bo to do Jana przychodzą wysłannicy z Jerozolimy, z centrali, żeby pytać go, kim on jest. Słyszymy te pytania do niego. Tak, może ja tam trochę, żeby lepiej było słychać, to może dam jednak mikrofon. Mam tu zapasowy, jakby ten wysiadł. No proszę bardzo, śmiało.
Dziękuję. Mam takie pytanie do księdza. A kto ty jesteś?
Nie jestem Mesjaszem.
Cóż zatem, czy jesteś Eliaszem?
Ja nie jestem.
Czy ty jesteś prorokiem?
Nie.
Kim jesteś, abyśmy mogli zrozumieć i powiedzieć innym, co mówisz sam o sobie?
Ja jestem głosem, takim mikrofonem żywym, można powiedzieć, którego Bóg tutaj postawił, abym wzywał do prostowania ścieżek, jak mówił prorok Izajasz.
Czemu zatem nauczasz, skoro nie jesteś ani Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem?
Ja nauczam, ponieważ Bóg postawił mnie tutaj jako kapłana na tym miejscu, abym po posłużeniu Bogu jako mikrofon żywy następnie dla was rozpakowywał Słowo Boże. Mimo że jestem ograniczonym człowiekiem, grzesznym, który też ma swoje wady i ograniczenia i który też nieustannie musi słuchać Boga, co jest ogromnym wyzwaniem również mojego człowieczeństwa. Dziękuję za te pytania. Ewangelia dzieje się ciągle. Ewangelia się ciągle powtarza. To główne przesłanie. I drugą stroną słuchania Boga w tej przestrzeni jest problem, który ma każdy z nas, łącznie z nami, z księżmi, że jesteśmy tu po to, aby dla Boga, aby słuchać Boga. Tam był Jan posłany przez Boga, tu jest w tej chwili Robert posłany przez Boga. Innym razem będzie Tadeusz posłany przez Boga. Ale gdy ktoś z nas, którymś z nas posługuje się w tym momencie Chrystus, to drugi, tutaj Tadeusz, ma słuchać nie Roberta, tylko słuchać tego, co Pan Bóg do niego mówi, bo inaczej przegra. Przegra ten czas, obecny czas, gdy Bóg mówi, chce mówić do jego serca. I dotyczy to każdego z nas, tu obecnych w tej świątyni, czy którzy się modlą z nami ze względu na chorobę, czy jakieś wielkie przeszkody życiowe. Ktoś może mieszkać gdzieś za granicą i nie mieć dostępu do kościoła, po to, a może karmić się Bogiem, słuchać Boga. I to jest podstawowe przesłanie. I gdy człowiek słyszy głos Boży, nie ma nic lepszego, bo wie, co ma robić. Bóg go poprowadzi. Dlatego dobrze pójść za Bogiem, dobrze przeżyć Adwent, to wejść w tą rzeczywistość wykorzystania czasu w czasie mszy świętej, liturgii słowa, która jest podstawowa w tym względzie. Właśnie z tego powodu, o którym podpowiedziałem, czy też przypomniałem. Bez tego będzie kręcenie się w kółko. Właśnie swojej rutyny religijnej, swoich przyzwyczajeń wyniesionych z domu i jeszcze dodatkowo swoich grzechów, które często hołubimy, tych grzechów lekkich, z których się nie spowiadamy, zwłaszcza zaniedbań grzechów, zaniedbań dobra w życiu codziennym. Zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Kto się spowiada z grzechów zaniedbania? Ręka do góry. Żartowałem, żartowałem. Oczywiście.
Bóg do nas przychodzi nieustannie i chce przemienić nasze serce. I w tym wszystkim jeszcze to, co pobrzmiewa w każdym dzisiejszym przesłaniu każdego czytania, łącznie z psalmem, w tym chwaleniu, w tym radowaniu się z Bogiem, jest też wybrzmiewa kolejny element, którym jest czas. Czas, Boży czas. Grecy starożytni 2000 lat temu, mimo że to był język starożytny grecki, koine, czasów Jezusa, mieli dużo bogatszy język, jeżeli chodzi o życie duchowe, w tym życie emocjonalne. I oni rozróżniali trzy pojęcia czasu. Chronos, Ainon i Kairos. Chronos jest to czas, którego symbolem była klepsydra, może, czyli piasek przesypujący się z jednego naczynka czy fragmentu naczynia do drugiego. Piasek, życie, które ucieka i które ucieka w perspektywie duchowej wielu przez palce. Tak jest zawsze z człowiekiem, który nie prostuje ścieżki do swojego serca, który po prostu, któremu czas przecieka przez palce i nic z niego nie zostaje. I dlatego drugim symbolem była kosa albo sierp, który po prostu wycina z życia naszego ogromne fragmenty, jeżeli nie całe fragmenty życia i nic z tego nie zostaje w perspektywie przejścia do wieczności. Drugim określeniem czasu starożytnym greckim był ainon, czyli wąż pożerający swój ogon. Właśnie to błędne koło braku przemiany. Przemiany, która w życiu duchowym nigdy nie nastąpi, jeżeli nie ma w niej systematyczności. Dary Boże są doskonałe. Mądrość Boża jest doskonała. Obecność Boga w Eucharystii jest doskonała. Wykąpanie serca w spowiedzi świętej jest doskonałe. Ale właśnie na przykładzie tej kąpieli duchowej, jeżeli ona nie będzie systematycznie, jeżeli nie przełamiemy tych raz do roku czy dwa raz do roku niektórych wyniesionych z poszczególnych właśnie swoich miejsc zamieszkania, tych rutyn duchowych, tych schematów ciągnących się od kilkunastu, jeżeli nie kilkuset nawet pokoleń, no to nic się nie zmieni. Tak jak jeżeli nie kąpiemy systematycznie naszego ciała, no to inni się od nas odsuwają ze względu na zapach i wygląd. I tu jest to samo.
Systematyczna spowiedź to jest co miesiąc. Co miesiąc. To nie jest częsta. Częsta to jest co tydzień. To jest niesamowity dar z nieba, gdzie możemy odzyskiwać świeżość duchową. Po to właśnie to prostować tę ścieżkę do swojego życia, aby Bóg mógł tam dojść, aby się narodził, aby było w naszym sercu niebo. I to nam Bóg proponuje nieustannie i daje, jeżeli tylko z tego korzystamy. I w tym wszystkim narzędziem do rzeczywistej przemiany połączonym ściśle, tak jak w naszym ciele z kąpielą jest codzienny rachunek sumienia, czyli higiena duchowa. Gdy podsumowujemy swój dzień po to, żeby zrobić konkretne postanowienie. Będę słuchał, będę chodził systematycznie na mszę świętą, karmił się Słowem Bożym. I to sobie przypominam. Czy w Adwencie bardzo dobrym zwyczajem jest przynajmniej wzięcie tego minimum Słowa Bożego, czyli Ewangelii Dnia. Jeżeli pracuję, no to mogę samemu przeczytać, a oczywiście lepiej wysłuchać Ewangelii jeszcze z rozpakowaniem, czyli z homilią, można sięgnąć do transmisji. I wtedy Bóg, Jego Słowo nas poprowadzi, abyśmy kolejny rok naszego życia postąpili minimum przynajmniej do przodu. Jeden stopień, co powinno być normą, bo w życiu duchowym kto nie idzie do przodu, ten się cofa. Nie ma zatrzymania. I może już od lat się cofamy tak naprawdę, oszukując samego siebie czy samą siebie. I żeby w tym wszystkim właśnie pójść do przodu, trzecim określeniem czasu jest kairos. Kairos, czas Boży, czas, w którym Duch Święty jest nad nami. Jest teraz, teraz, tu i teraz, w tej świątyni. Bóg chce z tym światłem swoim, będąc światłością, przyjść do naszego serca, aby rozświetlić wszystko, co tam jest cieniem, a co może jest jeszcze gorzej mrokiem. Bóg poradzi sobie z wszystkim w naszym sercu. Tylko i aż potrzebujemy właśnie wejść tu i teraz, w Boży czas, gdy Duch Święty, nasz adwokat, nasze wsparcie, siła rzeczywista może wszystko zmienić, aby tylko i aż słuchać.
I w tym wszystkim oczywiście jest wyzwanie, żeby wyjść z tego zamkniętego kręgu własnych rutyn, emocji nieuporządkowanych, czy jeszcze innych ograniczeń, wad, tych kolejn, w których bardzo często idziemy. Do tego potrzeba ruszenia teraz, ale z drugiej strony tego potrzeba mocnego odbicia. I tym mocnym odbiciem, który w tym roku chce nasza wspólnota skorzystać z tego odbicia, są misje święte, które już będą za 3 miesiące. To będzie dobry, dobry czas i dobra okazja, żeby ruszyć z kopyta, żeby ruszyć rzeczywiście te skrzydła wziąć od Boga. I temu właśnie będą między innymi służyły błogosławieństwa, które będziemy proponować. Temu będą służyły też coniedzielne spotkania domowe, do których materiały zaczynamy publikować teraz co tydzień w naszym tygodniku. Ewentualnie są do ściągnięcia ze strony, bo są one przygotowane przez episkopat na temat właśnie naszego bycia dzieckiem Bożym we wspólnocie Kościoła. Chciejmy skorzystać z możliwości tych, które się jawią, a zwłaszcza również z piątkowych właśnie tych adoracji ze szkoły modlitwy i połączonych potem z błogosławieństwami, bo one dadzą każdemu, kto będzie chciał, siłę do tego, aby ścieżka do jego serca była wyprostowana. I o to się módlmy, módlmy się za siebie, swoich bliskich, innych współparafian, księży, aby byli otwarci na Ducha Świętego w głoszeniu Słowa Bożego. I módlmy się za misjonarza księdza Roberta Ryndyka, który niedługo do nas zawita. Amen.